Siemano, z tej strony Adi, witam na swoim kanale w to piękne grudniowe popołudnie. Dzisiaj pokażę Wam parę prostych trików, jak poprawić swoją pracę nóg na boisku, kilka prostych ćwiczeń. Zaczynamy.
Warrior of the night.
E, Ok, trochę zmienimy scenerię, bo zapomniałem dograć dwóch jeszcze ciekawych sposobów. Są troszkę trudniejsze, ale myślę, że warto je też sobie wpleść, jeżeli już jesteśmy w stanie wykonać takie ruchy. Na pewno bardzo pomaga w czuciu piłki. Oczywiście każde z tych ćwiczeń, które wcześniej podałem, można też wykonywać w domu, także myślę, że to jest spory plus, jeżeli właśnie nie ma, nie ma pogody, czy nie chcecie za bardzo wyjść, pada śnieg, może nie wiem, ktoś nie lubi za bardzo, jak jest zimno, nie boi się, że się przeziębi i tak dalej, i tak dalej, więc może sobie wykonywać takie ćwiczenia w domu, w skarpetkach, na boso, czy nawet w butach, jak tam sobie woli, i można cały czas przez całą zimę polepszyć swoje umiejętności.
To by było tyle na dziś. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam też na swojego Facebooka, Adi Trenuje i oczywiście za każdą subskrypcję będę ogromnie wdzięczny. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to pod spodem polecam na kliknięcie czerwonego przycisku. Trzymajcie się, na razie.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Do następnego odcinku. Aj, odcinka.
<laughs> No.
Odcinka. Widzimy się za tydzień. Siemano.